Dzisiaj przyjrzymy się, jak wypada Pixel siedem po półtora rocznym pobycie na rynku. W dosyć cienkim pudełku otrzymujemy zestaw składający się z obustronnego kabla U S B C, igiełki do tacki kart SIM oraz papierów. Miłym dodatkiem jest adapter z U S B C do U S B A, ale na wzór pseudoekologicznych producentów nie uświadczymy w pudełku kostki do ładowania, etui czy naklejonej fabrycznie na ekran folii. Sam telefon leży w ręce dobrze, a to dzięki nieco mniejszym niż standardowe telefony wymiarom. Co ważne, mimo nie najmniejszej wagi, jest całkiem dobrze wyważony. Zastosowane do jego budowy materiały to obustronne szkło połączone aluminiową ramą, a całość dopełnia certyfikat wodoszczelności I P sześćdziesiąt osiem. Spasowanie jest przyzwoite, ale nie idealne, bo miejscami, bez większych starań, można wcisnąć kawałek paznokcia między ramę a ekran. Przyczepię się również do ogromnej wyspy aparatów, która łapie kurz dookoła, ale doceniam to, że odłożony na stół telefon nie chybocze się na boki przy korzystaniu z niego, więc nie jest ona tak bezsensowna jak w przypadku niektórych telefonów. Filmy z kotkami obejrzymy za to na OLEDzie o przekątnej sześć i cztery dziesiąte cala z adekwatną i standardową dla większości telefonów rozdzielczością. Na pokładzie znalazło się zwiększone odświeżanie, choć nie jak zazwyczaj o wartości stu dwudziestu herców, a jedynie dziewięćdziesiąt. Ale i tak, według mnie, największa różnica jest widoczna przy przejściu z sześćdziesięciu na jakiekolwiek wyższe. Wyświetlany obraz wygląda dobrze i mógłbym tu wyrecytować typową formułkę dla każdego OLEDa, czyli ładne kolory, idealna czerń i jeszcze kilka innych pierdół. Co w sumie właśnie zrobiłem. Natomiast sam ekran mógłby być nieco jaśniejszy, bo choć większość czasu treść pozostaje czytelna, to w mocno słoneczne dni Pixel może mieć czasem problem i nie osiąga tak wysokiej jasności maksymalnej jak na przykład Galaxy S dwadzieścia trzy. W ustawieniach znalazła się ograniczona do wyboru między dwiema pozycjami opcja dostosowania nasycenia kolorów, wyłączenia zwiększonego odświeżania, czy chociażby Always on Display. W trakcie testów telefon pracował w oparciu o Androida w wersji czternaście z kilkoma drobnymi dodatkami od producenta, których raczej nie ma sensu nazywać pełnoprawną nakładką. W każdej wersji pamięciowej ilość RAM pozostaje niezmienna, czyli osiem gigabajtów, a procesor to Exynos, <coughs> znaczy Google Tensor G dwa. Wspominka o Exynosie od Samsunga jest nieprzypadkowa, bo tensory również wychodzą z fabryk Samsunga i można powiedzieć, że jest to po prostu rodzeństwo. Sam interfejs będzie przez jednych uwielbiany, a przez innych znienawidzony. I już wyjaśniam dlaczego. Wybebeszony Android ma ogromną zaletę w postaci świetnej optymalizacji oraz małej ilości dodatków, co skutkuje brakiem masy nieużywanych przez niektóre osoby funkcji czy preinstalowanych aplikacji. W związku z tym niektórym może nie spodobać się brak różnych opcji, do których przyzwyczaiły nas nakładki pozostałych producentów. Nie znajdziemy tu chociażby wbudowanego w ustawienia equalizera, możliwości zamiany miejscem przycisków nawigacyjnych lub wyłączenia paska od gestów, czy chociażby możliwości sklonowania aplikacji. Oczywiście jest to stan na marzec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, bo kto wie, co Google wprowadzi w przyszłych aktualizacjach, które telefon ma otrzymywać do jesieni dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a łatki bezpieczeństwa nawet do jesieni dwa tysiące dwudziestego siódmego. Wracając do działania, jak wspomniałem, system jest świetnie zoptymalizowany, a w połączeniu z odpowiednio mocnym procesorem mamy przepis na bardzo dobre działanie. Żeby nie było jednak zbyt kolorowo, to tył telefonu robi się czasem cieplejszy przy niezbyt intensywnym użytkowaniu.
Choć mam wrażenie, że było to najbardziej intensywne w pierwszych dniach użytkowania, więc możliwe, że miało to związek z układaniem się systemu. Mimo wszystko, dłuższe posiedzenie na Facebooku skutkuje lekkim podgrzeniem ręki i choć miało to mniejsze nasilenie niż w przypadku ostatnio testowanego S dwadzieścia trzy F E, to jako ciekawostkę mogę wspomnieć, że szczytowa temperatura, jaką zanotowałem na Pixelu, była wyższa od szczytowej odnotowanej przeze mnie na wcześniej wspomnianym Samsungu. Wracając do meritum, kultura pracy nie jest dobrą stroną Pixela, a biorąc pod uwagę tendencję do łatwego uzyskiwania dosyć wysokich temperatur oraz potencjalne problemy z optymalizacją tytułów pod procesor Google aka Samsunga, odradzałbym sięganie po ten telefon, chcąc intensywniej pograć na telefonie. Warto jednak odnotować, że w przypadku spokojnego użytkowania nie powinno to raczej mocno doskwierać. Ciężko mi jednak teraz przewidzieć, jak telefon będzie zachowywał się w lecie. Samej mocy obliczeniowej do spokojnego użytku jest za to aż nadto do solidnych kilku lat świetnego działania, więc w przypadku standardowych użytkowników nie ma powodu do obaw, że telefon zacznie zaraz niedomagać. Wyspa aparatów skrywa dwa przyzwoite oczka, główne wsparte optyczną stabilizacją obrazu oraz szeroki kąt. Telefon nagrywa filmy w maksymalnie cztery K przy sześćdziesięciu klatkach na sekundę, a co istotne, nawet w tej rozdzielczości możemy swobodnie przechodzić między obiektywami podczas nagrywania. Sama aplikacja nie jest jakoś niesamowicie obfita w różnorakie opcje i to trochę wstyd, że telefon w tych czasach nie ma dedykowanego trybu manualnego. Przechodząc do zdjęć, na pochwałę zasługuje już sam fakt, jak odbywa się ich robienie. Telefon dosłownie natychmiast po naciśnięciu migawki wykonuje zdjęcie, co sprawia, że fotografowanie ruchliwego obiektu jest łatwiejsze niż w przypadku na przykład Samsungów. Pochwalić mogę również działanie H D R-u, który bardzo dobrze radzi sobie z wygrzebywaniem detali z cieni. Kolory na zdjęciach są dosyć naturalne i to akurat zależy od naszych indywidualnych preferencji, czy takie zdjęcia będą się nam podobać. Niektórzy mogą woleć nasycone, czy czasem aż odklejone od rzeczywistości kolory, a innym spodoba się fakt, że to, co zobaczymy później w galerii, będzie bliskie realiom. Najlepiej jest wyciągnąć własne wnioski, bo jak zawsze zostawiam w opisie link do zdjęć i filmów w pełnej rozdzielczości. A jeśli już tam będzie schodzić, to zachęcam do pozostawienia lajka pod filmem i subskrypcji na kanale. Piksele chyba nigdy nie cieszyły się dobrą sławą pod względem baterii. Mimo wszystko muszę przyznać, że nieco odżyłem po przesiadce z poprzednio testowanego S dwadzieścia trzy F E. Większość czasu Pixel dotrzymywał mi kroku od rana do wieczora w szeroko pojętym trybie mieszanym. Nawet przy dosyć długo włączonym hotspocie, a mam tu na myśli czasem i trzy godziny wzwyż, przy słuchaniu muzyki na słuchawkach Bluetooth przez Spotify. Czas włączonego ekranu z reguły oscylował w okolicach pięciu godzin, choć oczywiście przy bardzo długo włączonym hotspocie nie było problemu, aby przy samym L T E telefon kręcił wyniki w okolicach trzech godzin S O T, ale w dalszym ciągu dotrzymywał kroku do wieczora, a nie jak wspomniany wcześniej Samsung wołał o popołudniowe ładowanie. Przy nie aż tak intensywnym użytkowaniu, okolice czterech, czterech i pół godzin S O T na samym L T E to całkiem dobry wynik, aby móc nie nazywać telefonu stacjonarnym. Niestety ładowanie, nawet na rok premiery Pixela, czyli w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, było wolne.
Telefon obsługuje maksymalnie dwadzieścia watów zarówno po kablu, jak i indukcyjnie, co skutkuje tym, że podłączając telefon do ładowania, zazwyczaj będzie musiał spędzić tam ponad półtorej godziny. Oczywiście zakładając, że dobierzecie do niego kompatybilną ładowarkę, która wywoła w jego mniemaniu szybkie ładowanie. Tu warto wspomnieć, że szukając ładowarki do Pixela, powinna obsługiwać ona standard zarówno Power Delivery, jak i P P S, bo telefon bywa czasem dosyć kapryśny pod względem ładowarek i kabli. Na przykład po podłączeniu czterdziestowatowej ładowarki i kabla Huawei'a telefon wydawał komunikat o tym, że nie będzie się ładował, bo nie i mamy użyć innych akcesoriów. A żeby było śmieszniej, to tym samym kablem Pixel nie pozwalał nawet zgrać danych ani użyć go w jakikolwiek sposób, bo wszystkie opcje U S B pozostawały wyszarzone. No a żeby dopełnić karuzelę śmiechu, to trzydziestowatowa ładowarka i kabel od Xiaomi działały idealnie, a nawet wywoływały komunikat o szybkim ładowaniu. Dostęp do telefonu możemy zabezpieczyć odciskiem palca przy pomocy czytnika schowanego pod ekranem lub odblokowaniem twarzą za pomocą kamerki. Sam odczyt palca przebiega całkiem przyzwoicie, ale nie sposób zauważyć, że większość konkurencji, a nawet telefonów z niższej półki, robi to szybciej i trafniej, bo zdarzy się czasem, że potrzebne będzie ponowne przyłożenie palca. Głośniki grają w stereo w powszechnej konfiguracji multimedialnego oraz głośnika do rozmów. Prezentują one przyjemną jakość dźwięku, ale mogłyby być nieco głośniejsze. Ostatnio testowany przeze mnie S dwadzieścia trzy F E pod względem głośników wypadł według mnie lepiej. Tu wracamy też do wcześniej wspomnianego braku wbudowanego equalizera, czy chociażby obsługi Dolby Atmos. Nie oznacza to jednak, że są to złe głośniki, bo biorąc pod uwagę, że to tylko telefon, oferują one naprawdę przyzwoity poziom, ale w moim odczuciu bliższy średniakom niż flagowej półce. Haptyka to coś, czego inni producenci mogliby się uczyć od Google'a, serio, zaczynając od samej jakości, aż po zaimplementowanie haptyki w różnych miejscach interfejsu, między innymi przy wyciąganiu listy z aplikacjami, czy chociażby paska powiadomień. Przechodząc do łączności, Pixel obsługuje dwie karty SIM, ale tylko w kombinacji jednej fizycznej oraz jednej eSIM. Obsługuje oczywiście Wi-Fi w wersji sześć i paśmie sześć gigaherców, Bluetooth w wersji pięć dwa, N F C do płatności zbliżeniowych oraz U S B C w wersji trzy dwa. No a co do działania pięć G, VoLTE i VoWiFi. Każda z tych usług działała bezbłędnie w moim przypadku, a numer mam we Flexie. Przed zakupem warto jednak zapytać użytkowników Pixeli, czy u waszego operatora również one działają. Podsumowując, Pixel siedem jest całkiem przyjemnym w odbiorze telefonem z bardzo dobrym aparatem, świetnym działaniem i ogólnym całokształtem. Do jego największych wad zaliczyłbym wolne ładowanie i średnią kulturę pracy, ale szczerze mówiąc, ten telefon ma coś w sobie, co sprawia, że niekoniecznie mam ochotę na jego zmianę. Bateria mogłaby oferować nieco zapasu na kolejny dzień pracy, ale tak czy siak czas pracy pozwalający na średnio intensywne użytkowanie od rana do wieczora brzmi dosyć uczciwie. Średnio dla mnie wygląda to psioczenie o ładowarkę i kabel, bo gdzieś z tyłu głowy miałem fakt, że jak wezmę nieodpowiednie akcesoria, to mogę się nieco podirytować. Natomiast jeśli komuś zależy na możliwie dobrym fotosmartfonie, oferującym dobre działanie i podoba mu się ogólna charakterystyka zdjęć wypluwanych przez Pixela, to siódemkę mogę z czystym sumieniem polecić. Należy jednak pamiętać, że jeśli rozważacie zakup nowego egzemplarza, a nie zamkniecie się tylko na polskie sklepy, to do dwóch tysięcy można również znaleźć Pixela osiem.
który będzie mieć znacznie lepszy ekran, siedem lat wsparcia, mocniejszy procesor czy chociażby nieco lepsze aparaty.